Dzień dobry. A więc dotarła listewka, możemy dalej działać, ale jeszcze musimy zacząć od kawusi. Dzisiaj kaweczka od pana Dariusza. Panie Dariuszu, dziękuję bardzo za kaweczkę. Pyszniutka, zaraz się przyjemniej pracuje. Z reguły moje odcinki trwają po 20-25 minut maksymalnie. Staram się takie krótsze nagrywać. Natomiast dzisiaj nagramy troszeczkę dłuższy. W drodze wyjątku, powiedzmy, zrobimy sobie taki dłuższy odcinek. Musimy się na chwileczkę przy komentarzach zatrzymać. Czasami mam jakieś negatywne komentarze, wiele z nich ignoruję, wiele z nich po prostu kasuję, bo są, powiedzmy, głupoty napisane. Natomiast temat jest, wiadomo, są różni ludzie, jedni są zadowoleni, drudzy nie. Natomiast już drugi raz w jakiś sposób stara się mnie poniżyć, ubliżyć czy wyśmiać kolega z takiego innego kanału. Z uwagi na to, że jest to, powiedzmy, znany kanał, to warto jednak się zatrzymać na chwilę. Tak więc zerknijmy sobie w ten komentarz. Oglądam dalej i nie wierzę w to, co widzę. Połączenia między celami muszą być identycznej rezystancji materiału i długości. Dokładnie tak jest i dlatego właśnie, żeby zredukować ten dystans na 20 cm między ogniwami, zastosujemy sobie grubszą listwę miedzianą. Dwukrotnie grubszy materiał będzie przewodził energię. W tym przypadku mamy po prostu dwa 24-woltowe akumulatory połączone w szeregu. Jeżeli chce mi Pan powiedzieć, że nie wolno podpinać akumulatorów szeregowo, lub jeżeli chce mi Pan powiedzieć, że balansery zewnętrzne do akumulatorów tak samo są jakimś błędem, no to gratuluję. Gratuluję teoretykowi. Natomiast ja jestem praktykiem. Ja testuję takie rzeczy. Nie siedzę, nie opowiadam głupot, tylko testuję, bawię się tym. Ale idziemy dalej. I tak samo długością kabli do BMS-a muszą być identycznej długości. Tutaj ważny jest każdy 1 mV, więc dlatego ważne jest, aby wszystkie kable były równej długości, co więcej, nawet przykręcone dokładnie w tym samym miejscu, względem następnego zacisku, aby nie tworzyły się różnice napięć, bla bla bla. Tak? No to przyjrzyjmy się przykładowej obudowie. Na przykład takiej obudowie, mojej. Zobacz, masz dwie płyty PCB. Te płyty są połączone do twoich ogniw. Każda jedna ścieżka tutaj, na tej płycie, to jest po prostu przewód. Miedziana ścieżka jest to przewód. Do każdej jednej celi w innym miejscu jest ścieżka. Ta jest tutaj, ta jest tutaj. Tak więc długość każdego przewodu jest inna. Tutaj mamy przykładowy przewód właśnie z BMS-a. Teraz, czy ten przewód ma 40 cm, czy ten przewód ma 60 cm, to nie ma totalnej różnicy. Tak jak widziałeś, w obudowie każda ścieżka jest innej długości. Teraz długość tego przewodu na wolty, miliwolty nie ma totalnie żadnego wpływu, ponieważ zasilacz 1-amperowy, półamperowy, 2-amperowy, obojętnie, zasilacz jest w stanie dokładnie tą energię pchnąć do samego ogniwa. Natomiast jest jedna inna, bardziej ważna rzecz. Długość przewodów Oczywiście, że ma wpływ na samą pracę BMS-a. Oczywiście, że tak. A dokładnie to ma wpływ na rezystancję. Długość przewodu zmienia rezystancja tego przewodu, a nie wcale napięcie na naszych ogniwach. Teraz z uwagi na to, że występują różne długości przewodów do ogniw, do sekcji, producenci BMS-ów pomyśleli o nas i dali nam możliwość modyfikacji tego, modyfikacji długości przewodu. I teraz jeżeli weźmiemy sobie przykładowo JK BMS producenta, uruchomimy aplikację, wejdziemy sobie w ustawienia tej aplikacji, przewiniemy na dół, to o, właśnie tutaj masz ustawienia rezystancji przewodów. Dokładnie w tym momencie producent daje Ci możliwość kalibracji, dopasowania ustawień BMS-a do stanu faktycznego. Więc jeśli Ty wprowadzasz różnej długości przewody, ich rezystancja jest różna, dokładnie. I teraz tutaj już BMS czeka, aż Ty zrobisz kalibrację. Przyłożysz miernik do ogniwa, sprawdzisz, jaką ma oporność, zrobisz sobie kalibrację, dostosujesz idealnie długość przewodu do rezystancji, jaka powinna być wyświetlana, dzięki czemu Twój BMS będzie poprawnie pracował. Ale myślę, że pan Zeptobox nigdy w życiu tego nie robił i w ogóle nie ma pojęcia, że coś takiego jest, tak? No niestety, no. Teoretyk. BMS przez to nie będzie mógł prawidłowo działać, gdyż będzie nieprawidłowo balansował ogniwa. Nie, nie, to jest po prostu niemożliwe. Ten film powinien się nazywać Jak nie budować magazynu energii. Okej, na pana zamówienie, proszę bardzo. Jeżeli to zainteresuje dwie osoby więcej, proszę bardzo. Tak dzisiaj mój film się nazywa. Także widzi pan, panie z Leptobox, stara się pan z kogoś nabijać, komuś poniżyć, a sam nie ma pan pojęcia w ogóle o tym. Zerknijmy sobie na kolejny komentarz od pana z Leptoboxa. Kolejny samoróbkowy magazyn, którego cele wytrzymały zaledwie 100 cykli. Ua! No, panie z Leptobox, tutaj to bym uważał. Tutaj to bym uważał. Z wydawaniem werdyktu na firmę Ewę. Tutaj bym uważał, bo jeżeli się okaże, że po prostu ten problem z rozjechanymi ogniwami spowodował Seplos, z uwagi na to, że nie ma aktywnego balansera i mój magazyn był używany między 40 a 80% przez cały rok, nie miał kiedy się zbalansować tym swoim malutkim balanserem, to właśnie wyjdzie pan na idiotę. Tak więc z werdyktem na temat ogniw to jeszcze się wstrzymajmy, spokojnie. Wyjmiemy ogniwa, zrobimy im pomiary, sprawdzimy, co się dzieje. Pomijam jakość cel, ale ja się pytam, jak taką płytą wiórową uzyskasz chociaż 100 kg ścisku, gdy potrzeba 300 kg? Panie z Leptobox, ja już to mówiłem w poprzednich odcinkach, ale dzisiaj specjalnie dla pana powtórzę się, ponieważ tak się kończy sytuacja, gdy ktoś wyskakuje jak Filip z konopi. Jeżeli byłby pan w temacie, to by pan wiedział, o co chodzi. Natomiast wyskakuje pan jak Filip z konopi. Już panu mówię. Miliony, miliony takich baterii 12-24 V, nawet 48 V jest zrobione bez jakiejkolwiek kompresji. Po prostu nie ma takiej potrzeby, aby kompresować takie małe ogniwa. Czy 50, czy 105. Nie ma potrzeby absolutnie, żeby kompresować te ogniwa. Zresztą Proszę mi powiedzieć, panie z Leptobox, jaka jest różnica między moim takim magazynem 12-woltowym w takiej paździerzowej płycie, a na przykład takim akumulatorem, który pan testował i poleca swoim widzom? Reodos, z czystym sumieniem pan poleca, tak? Proszę, proszę zobaczyć, jak wygląda kompresja wewnątrz tego magazynu. Czy to jest skompresowany magazyn? Chyba nie. Ale skoro pan testował, skoro pan z czystym sumieniem wszystkim poleca, to myślę, że doskonale pan wiedział, że te ogniwa nie są w ogóle skompresowane. Z uwagi na dosyć małą wiedzę z pana strony rozwiniemy dzisiaj ten temat. Panie z Leptobox, takie ogniwko, 105, czy 50, 50 Ah, czy 105 Ah, to są mniejsze ogniwa i mają stabilną konstrukcję, która dobrze sobie radzi z normalnymi cyklami ładowania i rozładowania. Dzięki temu te ogniwa są mniej podatne na puchnięcie w porównaniu do większych ogniw. I teraz kompresja ogniw jest bardziej potrzebna w większych pakietach, w dużych pakietach baterii, tych 280, nawet powiedzmy już 200, ponieważ tam są większe siły poboru, większy wzrost temperatury, szybszy. 200, 280, 320 są po prostu większe, szersze, są bardziej podatne na ten efekt właśnie, powiedzmy, puchnięcia z uwagi na szybszy wzrost temperatury, z uwagi na szybsze przeciążanie. Natomiast takie mniejsze ogniwa nie jest wcale wymagana kompresja tych ogniw. Oczywiście są producenci, kilku producentów mamy, którzy kompresują te ogniwa dla świętego spokoju, natomiast no niestety czy setkę, czy 50 wcale nie trzeba kompresować. Z uwagi na to, że pracuje w o wiele lepszych warunkach i z uwagi na to, że jest mniejsza, bardziej odporna na taki efekt jak właśnie puchnięcie. Natomiast jeżeli chodzi już o samą kompresję, mniejsze ogniwa i automatycznie jest mniejsza siła potrzebna do kompresji tego ogniwa. Kilogram siła, a nie kilogram, tak swoją drogą. Natomiast jeżeli poświęciłby Pan 5 minut, to zorientowałby się Pan i dowiedziałby się Pan, Panie z Leptobox, że przy 105 czy 50, jeśli zrobimy kompresję o sile 300 kg, uszkodzimy to ogniwo po prostu. Ale jak już tracimy czas, to zatrzymajmy się jeszcze na chwilkę. Zatrzymajmy się jeszcze na chwilkę. Jeżeli jesteśmy przy kompresji, zadajmy sobie pytanie, dlaczego te ogniwa puchną. Tak? Tyle się mówi o kompresji ogniw, tyle się mówi o tym, że one puchną. Co może mieć wpływ na puchnięcie takiego ogniwa? Proszę bardzo, mam takie ogniwo napuchnięte, zgniecione ładnie następnym paździerzem. Mam takie ogniwo 280, producent EWE. Teraz z jakiegoś powodu te ogniwa puchną. Jest kilka powodów. Po pierwsze, z nadmiernego ładowania lub rozładowania. Jeśli takie ogniwo przykładowo ma pojemność 280 Ah, to jest nasz limit. Więcej nie powinniśmy ładować. Jeśli ładujemy go zbyt wysokim prądem lub rozładowywujemy zbyt wysokim prądem, może zacząć puchnąć.
Tak? Czyli pod wpływem obciążenia, pod wpływem temperatury. Jeśli temperatura tego ogniwa jest za wysoka, może zacząć puchnąć. Pod wpływem zwarcia wewnątrz. Zwarcia wewnątrz może zacząć puchnąć. Pod wpływem zanieczyszczenia w elektrolicie lub materiałach wewnątrz może zacząć puchnąć. Czyli tak jak widzisz, mamy kilka punktów, które mogą spowodować puchnięcie ogniwa LiFePO4. Pierwszy powód: zbyt wysokie ładowanie lub rozładowanie, czyli przeciążanie ogniwa, tak? Podczas ładowania i rozładowania lit przenosi się między anodą a katodą przez elektrolit, tak? W momencie przeładowania dochodzi do wzrostu napięcia na ogniwie, czyli do rozkładu elektrolitu. Efektem czego co mamy? Puchnięcie ogniwa, wytwarzanie się gazu wewnątrz, zwiększanie ciśnienia, puchnięcie ogniwa, tak? Pod wpływem temperatury ogniwa. Jeżeli ogniwo zaczyna się nagrzewać od przeciążania, czy powiedzmy od temperatury zewnętrznej, tak samo wysokie temperatury mogą powodować reakcje chemiczne w elektrolicie i na powierzchni elektrod i zaczyna to ogniwo puchnąć. Zwarcie wewnątrz ogniwa między celami może się zdarzyć, że się zwarcie zrobi i zaczyna się reakcja. Zwarcia wewnątrz ogniwa mogą doprowadzić do punktów takich przegrzewania się, takie hotpointy, hotspoty czy hotpointy wewnątrz ogniwa, w środku. Ty tego nie widzisz, natomiast to się tam dzieje, powodując rozkład materiałów katodowych i elektrolitu i uwalnianie się gazu. Ogniwo zaczyna puchnąć. Czas ma wpływ na sprzęt. Jeżeli używasz ogniwa rok, 2, 3 lata, miesiąc, 2 miesiące, obojętnie. Jeśli używasz ogniwa, wykazuje cały czas swoją pojemność, natomiast zaczęło Ci puchnąć, to możesz podejrzewać, że są dwie opcje. Albo zanieczyszczenia chemiczne w środku, albo po prostu zwarcie między celami, które podnosi temperaturę, powoduje gaz, bla, bla, bla. I ostatni wpływ, pod wpływem zanieczyszczenia w elektrolicie lub materiałach, z którym są wykonane elektrody. Też tak się dzieje. Ogniwa są nówki sztuki, przyjeżdżają z fabryki, pracują poprawnie, cyk i masz tak jak ja mam tutaj. Ogniwo napuchła, ni z gruszki, ni z pietruszki podczas ładowania. Podczas wykonywania cyklu pomiarowego ogniwo zaczęło puchnąć. Odstawiłem na bok, zacisnąłem, kontynuowałem cykl ładowania. Wewnątrz mogą być jakieś minimalne zanieczyszczenia w elektrolicie albo w materiałach z tych elektrod. I tak samo prowadzą do puchnięcia. Zachodzi reakcja chemiczna. I teraz proces puchnięcia jest nie do zatrzymania. Proces puchnięcia jest nie do zatrzymania. Powtarzam, możesz zatrzymać tutaj ogniwo, zablokować, skompresować to ogniwo w porządku. Zablokowałeś fizycznie obudowę, która się nie rozszerza. Dystans między celami wewnątrz się nie będzie zmieniał, ponieważ w tej pozycji zablokowałeś ogniwo, natomiast ten proces dalej zachodzi. Ogniwo wewnątrz dalej będzie miało coraz większe i większe ciśnienie, ponieważ ta reakcja chemiczna już się stała, to się już dzieje. Dlatego tutaj masz zawór bezpieczeństwa.
Jeśli ciśnienie osiągnie swój limit, po prostu ten zawór się otworzy, gaz, nadciśnienie się ulotni do pomieszczenia, temat zamknięty. Warto doceniać widzów, panie z Leptobox, warto doceniać widzów. Jakiś czas temu wziąłem takie ogniwo, otwarłem je, pokazałem widzom, co się dzieje w środku i wiele osób, wiele osób zwróciło uwagę na to, co się znajdowało wewnątrz. Zamiast zobaczyć czyściutkie, szpitalne wręcz wnętrze, to zobaczyliśmy kupę syfu. Po prostu reakcja chemiczna zaszła. Tak? Czyli wiemy, dlaczego ogniwo puchnie. Wiemy, że po prostu zaczyna tam ciśnienie rosnąć. Jest reakcja chemiczna, czyli nasz elektrolit zaczyna się rozkładać i powoduje puchnięcie ogniwa. Teraz takie ogniwo, tutaj mamy przykład mojego ogniwa. Te ogniwo zaczęło puchnąć, zostało przeze mnie zablokowane tylko w celu powstrzymania puchnięcia dalszego, czyli zatrzymujemy dokładnie tą pozycję między celami wewnątrz. Nie pozwalamy jej się dalej rozszerzać. Natomiast zrobiliśmy sobie pomiary takim oto 40-amperowym testerem, który wykazał się jak najbardziej pozytywnie. Teraz te 40 cykli tego ładowania pokazało, że totalnie nic totalnie się nie zmieniło, jeżeli chodzi o pojemność tego ogniwa. Dalej ogniwo ma swoją nominalną pojemność 292 Ah. I teraz panie z Leptobox, proszę mi powiedzieć tak na zdrowy rozum. Dajmy sobie na to, panie z Leptobox, że jest taki amator jak ja, Marek, który sobie skręcił taki akumulator. 12-woltowy, bez żadnej kompresji. Skręcił ten akumulator, czy ten magazyn energii z płyty paździerzowej z Castoramy. I do tego jest taki profesjonalista jak pan z Leptobox, który kupił sobie gotowy taki akumulator, ale powiedzmy droższy, z skompresowanymi ogniwami wewnątrz. W formie płaskowników, obojętnie. I teraz mamy tak. Pod wpływem obciążenia, pod wpływem temperatury, pod wpływem powiedzmy zanieczyszczeń, może nam to ogniwo napuchnąć, tak? Obciążenie, temperaturę jak najbardziej możemy natychmiast wyeliminować, czy ładowanie, przeładowanie możemy wyeliminować, ponieważ chroni nas BMS, tak? I obydwoje korzystamy sobie z naszego magazynu i nagle jedno moje ogniwo zaczyna puchnąć z uwagi na wadę fabryczną, z uwagi na jakieś zanieczyszczenie wewnątrz ogniwa. Jedno pana ogniwo zaczyna puchnąć, tak? Panie z Leptobox, zegar tyka, czas leci, ogniwo zaczyna puchnąć, reakcja chemiczna wewnątrz zachodzi. Co się dalej dzieje? Pana skompresowany magazyn Pracuje poprawnie. Mój drewniany magazyn również pracuje poprawnie. Natomiast po kilku dniach przychodzę i widzę na moim paździerzu, na mojej dykcie, że zaczyna mi się rozjeżdżać. Zaczyna mi się otwierać. Więc otwieram swój akumulatorek, widzę, że ogniwo mi puchnie, wyjmuję te ogniwo, wkładam nowe, skręcam, korzystam dalej. Natomiast pan, panie profesjonalisto, panie z Leptobox, kupił sobie pan dużo droższy magazyn, pana ogniwo zegar tyka, zegar tyka. Teraz czekamy do momentu, kiedy u pana zawór zadziała. Nieświadomie, nieświadomie korzysta pan dalej z tego ogniwa, nabija na nim cykle, a reakcja chemiczna w środku cały czas zachodzi. I teraz niech mi pan powie na taki zdrowy rozum, który akumulator by pan wolał, co? Bo ja osobiście jestem bardzo zadowolony z mojego zestawu z dykty, ponieważ nawet jeśli takie ogniwo napuchnięte pracuje poprawnie, ja w moim domu nie chcę mieć takiego ogniwa. Jeśli takie ogniwo zaczyna puchnąć, ta reakcja chemiczna w środku zaczyna zachodzić, może następny rok, 2 lata pracować poprawnie, nie ma problemu najmniejszego, natomiast ja takiego ogniwa nie chcę mieć u siebie. I panie z Leptobox, dlatego właśnie na zdrowy rozum wolę mieć taki magazyn właśnie z paździerza poskręcany, ale w przypadku jakiegokolwiek problemu z tym ogniwem, ja to zobaczę, zobaczę to natychmiast. Panie z Leptobox, różnica między nami jest taka, że w momencie, gdy pan się stara z kogoś nabijać w internecie, ja nabijam kolejne cykle w napuchnięte ogniwo, żeby pokazać mojemu widzowi, co się dzieje z takim ogniwem. Różnica między nami jest taka, że podczas gdy jeździ pan na jakimś rowerze i stara się go sprzedać swojemu widzowi, ja też jeżdżę, ale na szlifierce kątowej i otwieram ogniwo, aby pokazać mojemu widzowi, co się dzieje w środku, co się stało w środku z takim ogniwem. Różnica między nami jest taka, że podczas gdy pan stara się sprzedać swojemu widzowi magazyn 15S za 13 tysięcy, to ja w tym samym czasie składam magazyn 16S za 5 tysięcy razem z moim widzem, popijając sobie przy tym kawkę. Nie docenia pan ludzi, którzy pana oglądają, panie z Leptobox. Bardzo często ludzie, którzy czy pana, czy mnie oglądają, są o wiele mądrzejsi ode mnie i od pana. Są bardzo spostrzegawczy i z każdego filmu, który obejrzą, sami wyciągają jakieś wnioski. I tutaj właśnie myślę, że się pojawił nasz problem. Problem finansowy. Po prostu z tematu fotowoltaika czy z tematu off-grid zrobił pan sobie źródło dochodu. Natomiast ja z tematu fotowoltaika, off-grid zrobiłem sobie źródło zabawy.
Ja się tym bawię, ja tu jestem gościnnie. Dzisiaj potestuję akumulatory, jutro czymś innym się będę bawić, popijając kawkę z moim widzem. Natomiast pan, jak podejrzewam, po prostu stracił duże źródło dochodu z magazynów energii i tacy ludzie jak ja są dla pana niewygodni. Przykro mi bardzo, panie z Leptobox. Nie docenia pan widzów, nie docenia pan ludzi, którzy oglądają YouTube'a i którzy wyciągają swoje wnioski z tego. Tak się może dziać. Ale proszę się nie martwić, panie z Leptobox. Wyciągnę pomocną dłoń do pana. Jeżeli nie idzie panu w biznesie, w magazynach energii, nie jest pan w stanie już zarobić pieniędzy takie, jakich wcześniej pan zarabiał, proszę się nie martwić. Na YouTubie jest jeszcze jeden użytkownik i nazywa się Hektary Off-Grid TV. Ten człowiek może nie mieć pojęcia na temat ogniw, może nie mieć pojęcia, jak złożyć magazyn energii poprawnie. Natomiast ten człowiek tak łapie Chińczyka jak kurczaka i go dusi i ustala perfekcyjne ceny za ogniwa. Tak więc może się pan odezwać do użytkownika Hektary Off-Grid TV. Jestem pewny, że panu pomoże, załatwi dobrą cenę dla pana i wtedy pan sobie, powiedzmy, znowu będzie mógł zarabiać. A ja mogę sobie dalej budować swoje pierdołki ze swoim widzem, bawić się, testować i nikt nie będzie miał z tym problemu. Dobra, kończymy z tym praktykiem. Kończymy z tym praktykiem i co? Idziemy sobie dalej składać magazyn. Działamy dalej, działamy dalej, bo sam jestem ciekawy moich ogniw. Kurczę, no i co? I temat komentarzy zabrał nam strasznie dużo czasu, także to będzie tyle na dzisiaj z mojej strony. Oczywiście pamiętaj, komentarze negatywne, jeżeli wnoszą coś kreatywnego, to są jak najbardziej wciąż mile widziane, bo to, że ktoś tam ci wystawia negatywny komentarz, to czasami człowiek sam musi z tego coś wyciągnąć. Natomiast takie bezproduktywne wypociny człowieka, no niestety nie. No i oczywiście wykorzystam jeszcze chwilkę. Zobacz, masz magazyn drewniany i magazyn metalowy. Dzień dobry panowie, witam, witam serdecznie. Powiedz mi, jaki jest największy minus tego magazynu czy tego magazynu? Bo ja ci powiem jaki. Jaki ja osobiście widzę największy minus. Jeżeli chodzi o sam pożar, to dla mnie osobiście nie ma to różnicy, czy w takiej skrzynce mi się palą ogniwa, czy pali się tutaj deska i tu się palą ogniwa. Dla mnie osobiście największym moim minusem to są tutaj złącza. I dlatego na przykład ja w mój amatorski sposób mam tak wykorzystane złącza Andersona. Wiele osób zna te złącza, zna te wtyczki. Są to wtyczki z wózków widłowych. 200, 300, 400, 500 amper. Do wyboru, do koloru. Natomiast mój magazyn jest tak podpięty. W przypadku pożaru wbiegam do tego pomieszczenia, łapię za ten kabel i po prostu jak Azorka ciągnę magazyn. Jestem w stanie wyjechać nawet z takim palącym się magazynem z tego pomieszczenia. Natomiast w przypadku, gdy masz tak ogniwa skręcone na stałe, Tak jak tutaj, no to no niestety w momencie pożaru musisz wbiec, ucinać te kable i dopiero próbować ratować sytuację. I dlatego powstają właśnie między innymi takie małe złącza do 200 A czy 160. Ja osobiście mam takie złącza, które czekają, aż zamontuję w takim magazynie. Tak więc porównując tak realnie, po prostu na chłopski rozum, porównując obudowę drewnianą do metalowej, cholipka, no wyobraź sobie, że te ogniwa się palą, to jest kupa dymu, temperatura okropna, jeżeli pali się magazyn, to i również wszystkie rzeczy obok. Nie czuję się na tyle bezpieczny, powiedzmy, w metalowej obudowie. Nie czuję się wcale bezpieczny w metalowej obudowie, ani w drewnianej obudowie. Troszeczkę bezpieczniejszy czuję się z uwagi na to, że mam tam podpiętą taką wtyczkę i w razie czego wydaje mi się, że jestem w stanie tu wbiec, jednym ruchem ręki odpiąć magazyn i po prostu go wyszarpać stąd. Oczywiście no nie widziałem nigdy na oczy takiego pożaru. Równie dobrze może być to tak czarno od dymu, że nie jestem w stanie czegoś takiego zrobić. Natomiast wiesz, na zdrowy rozum po prostu w głowie mam taki coś, że skręcanie ogniw tak na stałe, no nie jest bezpiecznym motywem.